T V G dziewięć. New World Order, nowy porządek świata. Modne dzisiaj określenie nowej teorii spiskowej. Nie mówi się o niej oficjalnie, jeśli się mówi, to się ją wyśmiewa, ale sporo materiałów można znaleźć no, w internecie na przykład, który jest stosunkowo jeszcze niezależnym źródłem informacji. Co do tej teorii, niektórzy wierzą w nią święcie, jak w objawienie, niektórzy uważają za idiotyzm. Moim zdaniem prawda gdzieś leży po środku, bo jednak jest coś na rzeczy, moim zdaniem, że szykowany jest jakiś nowy totalitaryzm, właśnie bardzo miękki w formie, ale yy, mało widoczny, mało namacalny, ale naprawdę wszechogarniający i yy, który może się utrzymać na dłużej, ponieważ yy, ludzie zawsze buntowali się przeciwko systemom totalitarnym. Nazizm, faszyzm yy, nie przetrwały długiego okresu panowania. Komunizm trochę dłużej panował, ponieważ był no jednak taki bardziej zawo- zawolowany w formie, bo mówił tam o wyzwalaniu biednych, wyzwalaniu pracujących, ale też upadł, więc szykuje się nowy rodzaj totalitaryzmu.
Once said, there are none more hopelessly enslaved than those who falsely believe that they are free.
Tutaj widzimy
But few who hear the words ever realize that they are the ones to whom Plato was referring.
filmik na YouTubie, który właśnie mówi o tej teorii.
And the reality is that every person in the civilized world is enslaved from childhood. They are enslaved in a prison without walls or bars, and so few ever realize it, but all are enslaved nonetheless.
Mówi o tym, że właśnie najlepszym niewolnikiem jest nieświadomy niewolnik.
And what the people of the world are enslaved to is a system of perpetual self-generating debt that is created for them wholly by design by private international banking interests.
I tutaj mają rację.
And the people are taught from an early age.
W tych teoriach wszystkich współczesnych właśnie system bankowy jawi się jako główne niebezpieczeństwo. No na pewno banki mogą i muszą odgrywać w tym rolę, ale czy rzeczywiście to jest źródło zła? No nie, nie jestem do końca taki pewien. Poza tym chyba są tu
thirty-three, the gold standard was abolished. If you look at a dollar bill from before nineteen thirty-three, it says it is redeemable in gold.
pewne nieścisłości w tych teoriach. Na przykład głoszą one o tym, że właśnie spisek amerykańskich rodzin, no często masońskich czy żydowskich, doprowadził do tego, że
If you look at a dollar bill today, it says it is legal tender.
Dolar przestał być wymienialny na złoto i w ogóle o, spowodowało to odejście od parytetu złota. Tymczasem no, w rzeczywistości dolar był jedną z ostatnich walut, nie wiem czy nie ostatnią, która odeszła od parytetu złota, także nie jest to do końca prawda. Poza tym no, w tych teoriach dotyczące, dotyczących nowego porządku świata mówi się o organizacjach tajnych, masońskich,
By similar priest secret intelligence. These shadowy priests Masons, institutions anti-elite, consisting of thirteen very influential families, and is this shadowy elite who process scheme.
także paramasońskich, takich jak grupa Bilderberga. No jeden z filmików, który oglądałem, w ogóle twierdził, że grupa Bilderberga jest rodzajem rządu światowego. Moim zdaniem tajnego rządu światowego nie ma w ścisłym sensie. Są jakieś porozumienia, powiedzmy, nazwijmy to światowej oligarchii finansowej, częściowo politycznej, częściowo być może właśnie związanej z organizacjami tajnymi. Natomiast nie tworzą one nawet jakiegoś tajnego, zakonspirowanego rządu, ponieważ no choćby dlatego, że jednak pełnej jedności między ludźmi, którzy chcą, czy chcieliby objąć władzę nad światem, nigdy nie będzie. I, a do rządzenia światem potrzeba jest jednak, potrzebna jest centralizowana siła. Dlatego też właśnie powstają twory typu Unia Europejska, żeby tę jakby tą władzą się podzielić już, już formalnie przez rząd jakiś na razie nie światowy, ale, ale kontynentalny, ale właśnie zinstytucjonalizowany. I jest to moim zdaniem dowód na to, że czegoś takiego jak tajny, konspiracyjny rząd światowy nie ma. Chociaż są, są porozumienia pewnych sił bardzo różnych, ciężko dojść do jakich, które, które kontrolują ten świat i chcą zaprowadzić właśnie ten miękki totalitaryzm. Także ja chętnie z zainteresowaniem oglądam, czytam te teorie spiskowe.
Właśnie te, oglądam te filmy na YouTubie, czy czytam o różnych właśnie rzeczach związanych z teorią nowego porządku świata, New World Order. Jednak jestem krytyczny, także warto, warto przeanalizować tą teorię, warto się nad nią zastanowić, ale należy być krytycznym.